Nazywam się Zbyszek Daab. Urodziłem się siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Warszawie. Brałem udział w walkach na, powstańczych na Ochocie w zgrupowaniu porucznika Gustawa. Proszę Państwa, w czasie okupacji największą moją pamiątką to było to, że na ulicy Wroniej taki plastyk, blacharz robił orzełki i ja od niego taki orzełek dostałem, którego wziąłem na powstanie. Ten orzełek stanowił dla mnie wielką wartość taką, powiedzmy, bo zawsze z nim byłem, przypiąłem go sobie do beretu. Następnie później, kiedy już byłem w obozie, udało mi się ten, tego orzełka przeszwarcować, żeby mi go nie odebrali, prawda, gdzieś do kieszeni go wsadziłem i on ze mną wędrował przez cały obóz, powiedzmy, w, w tym, w Pruszkowie, następnie w Oranienburgu, Buchenwaldzie, to krótkie oczywiście były obozy i potem do obozu pracy i tam też jego zachowałem. I kiedy się wojna zakończyła, właściwie kiedy nas Amerykanie wyzwolili, wstąpiłem normalnie w, jako młodzi, młodzi chłopcy do Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie i tam nas umundurowali. I ja z tego orzełka innego, inne orzełki odrzuciłem, tylko przypiąłem ten, ten swój pamiątkowy orzełek. I ten orzełek ze mną przez cały czas był. I ja z tym orzełkiem wróciłem do Polski. I kiedy wróciłem w czterdziestym szóstym roku, zrobiłem wielką furorę taką, bo wróciłem w mundurze angielskim, prawda, z furażerką i na furażerce był orzełek z koroną polską, gdzie inni wojskowi nosili normalnie wronę po prostu takiego orła, powiedzmy, wziętego w Armii Ludowej. I tego orła miałem, tylko takie nieszczęście się stało, że w momencie, kiedy już się, powiedzmy, przeprowadzałem i tak dalej, urwało mi się skrzydełko od tego orła. I ten orzeł dla mnie stanowi naprawdę wielką wartość, bo w momencie, kiedy powiedzmy wszystkie gehenny się przechodziło, to mimo to jakiś chyba jest ślad taki, że został ten orzełek, ale on świadczył powiedzmy o nas, o Polsce, o tym, że my żyjemy, że my ciągniemy powiedzmy, że my kochamy swoją, swój naród polski i swoją ojczyznę. I on mi przyświeca przez całe życie, jest w mojej gablocie na pamiątkę dla potomnych. To chciałem o tym powiedzieć Państwu. Dziękuję bardzo.